W głowicę bojową nad naszym terytorium grozi jednocześnie też tym, że ucierpi nasza ludność, ponieważ ta głowica może spaść na teren zamieszkały i ranić lub zabić naszych mieszkańców. I z tego względu ten dron nie został zestrzelony. Najprawdopodobniej opuścił naszą przestrzeń powietrzną, natomiast wojsko w tej chwili stara się to sprawdzić, żeby uniknąć takiej sytuacji, jaka była pod Bydgoszczą, gdzie przez prawie całą Polskę przeleciała ruska rakieta i przez kilka miesięcy leżała sobie w lesie. To są te różnice. Dlatego dziwię się wypowiedziom pani poseł Patkowskiej, ale odnoszę wrażenie, że może zbyt długo była przewodniczącą Rady Agencji Kosmicznej, bo odleciała chyba w kosmos, mówiąc, że nie ma żadnych regulacji, że
Nie powinien przeprosić?
Panie pośle,
wojsko nie działa.
Nie powinien przeprosić za to
panie pośle,
Działa.
chamstwo?
panie pośle, panie pośle, ja pana upominam naprawdę, bo to jest, było też, tak, pani poseł, za chwilę pana upominam, bo to były słowa poniżej
To jest chamstwo, panie redaktorze. To jest chamstwo. Chamstwo na najniższym poziomie.
Oczywiście, oczywiście ze...
krytyki.
Chamstwo.
To były słowa, poni...
Trzecia droga to jedno wielkie chamstwo.
pani poseł, proszę, to były słowa poniżej krytyki. Przeprosi pan?
Proszę przeprosić, panie pośle, natychmiast.
Tak, przepraszam, ponieważ to rzeczywiście były słowa ostre.
Mniej emocji, mniej emocji życzymy.
Natomiast one były wypowiedziane tylko dlatego, że pani poseł bezczelnie twierdziła, że obecnie wojsko nic nie robi i że nie ma żadnych
Chamstwo.
Panie pośle, ale tak, ale
procedur.
Nic takiego nie powiedziałam.
tak, a panie pośle...
Na samolotach, a także po prostu obserwując niebo, są w stanie stwierdzić.
No to tak, panie, to kilkaset kilometrów, no mi się to nie sklei, nasz, naszym ekspertom też to się nie kleiło, ale to by oznaczało w takim razie zero reakcji, jak mówi generał Skrzypczak, zabawa dalej trwa. Dobrze, teraz zostawiam państwu po minucie na repliki, bo była dyskusja ostra i jeszcze raz upominam pana posła Ćwika. Naprawdę proszę o zachowanie kultury, bo to jest tym odlecia, o, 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 odlotem to było naprawdę, powiem delikatnie, przesada. Pani poseł Semeniuk-Patkowska.
Panie redaktorze, za chwilę wyjaśnię dlaczego.
Nie, panie pośle, nie ma żadnego powodu, dla którego się tak odzywamy, szczególnie do kobiety.
No, to jest skandal. To jest skandal. To jest skandal.
Tu nie ma żadnego powodu, panie pośle, co pan mówi w ogóle?
To jest absolutnie skandal.
To jest kobieta.
To jest skandal.
Ja wiem, że przeciwniczka polityczna, ale tak się do człowieka nie mówi, no po prostu.
Absolutny skandal.
Ale dlaczego pani poseł straszy Polaków, że nie ma żadnych procedur?
To ma pan milion sformułowań na, na sprzeciwienie się temu, co mówi pani poseł.
Dno. Absolutnie dno.
Milion sformułowań. W języku polskim język polski jest bogaty i zawiera milion sformułowań na to, żeby powiedzieć, że pani poseł mówi nieprawdę albo mówi coś źle. Po prostu.
Ciekaw jestem, proszę państwa, czy pani poseł skrytykuje premiera Morawieckiego za jego dzisiejszy.
Do tego dojdziemy, panie pośle, bo w ten sposób zamieniamy w tej chwili w pijaną karczmę tę debatę polityczną w Polsce.
Nie no, ale o czym to jest program?
Wy politycy. Ja się nie dziwię, że jest to J, PiS i tak dalej, i tak dalej. Tak chcecie rozmawiać, ludzie was oglądają. Biorą z was przykład. Z was polityków, polskiej elity.
I z pana też, panie redaktorze, ponieważ
Tak, biorą ze mnie, ale ja przynajmniej w tej chwili mówię coś takiego, nie wolno takiego języka używać. Co przyjdę do domu i powiem córce, słuchaj, jak oni tak się wyzywają w tych telewizjach, to jest okej. Pójdzie do szkoły i powie, że tak można. Bo wy tak mówicie do siebie, ludzie dorośli.